Aktualna oferta aut. Wszystkie prezentacje dostępne na kanale. Peugeot 407, najnowszy, Alfa QV, S60 R-Design, V60 R-Design, Audi Quattro S-Line, Fremont 1 dwulitrowy, Fremont 2 dwulitrowy, Giulietta T-Jet, Laguna GT, ten Peugeot 407 już jest zarezerwowany. I mam jeszcze Volvo V50 poliftowe, do którego zgubiłem dokumenty, ale tu jest taka bardzo ciekawa historia. Przy zgubieniu dokumentów, czyli tam dowodu rejestracyjnego holenderskiego, nie ma problemu. Samochód już jest zarejestrowany w Polsce, tylko czekam na sztywny dowód. Wygląda to w taki sposób, jeżeli ktoś kiedyś zgubi dokumenty do pojazdu zagranicznego, wystarczy tak naprawdę mieć legalną fakturę zakupu, przedstawić ją w Polsce w Wydziale Komunikacji. Oni kontaktują się z urzędem holenderskim, urząd holenderski kontaktuje się z osobą, która ten pojazd na terenie Holandii sprzedała, sprawdza legalność faktur i tak naprawdę mam auto zarejestrowane, czekam na sztywny dowód rejestracyjny, wtedy będę samochód sprzedawał. No i co tutaj jeszcze dojdzie? Z Renówek Megana GT kombi 180 koni z 12 roku. Mam jedną V40 Summum, w której robię turbinę, pełną regenerację Twin Turbo. Jeszcze jedna Summum R-Design, przepraszam, Ocean Race też z 14 roku, dzisiaj pokazana na Facebooku. No i oprócz tego jeszcze, co tam jeszcze było? A, i Citroen C5, dwulitrowa benzyna, 140 koni z 2009 roku. Także to jest i takie są plany na takie auta wkrótce.